Dzień dobry moi mili, witam serdecznie wszystkich na kanale Anna Fèe. Serdecznie zapraszam dzisiaj do czytania takiego w ramach podziękowania dla zodiakalnej panny. Dlaczego podziękowania akurat dla panny? No dlatego, że akurat pod Waszą prognozą miesięczną na miesiąc maj było najwięcej polubień, stąd chciałabym się Wam tutaj zrewanżować za te wszystkie polubienia i w ramach właśnie podziękowania postanowiłam zrobić taki bezterminowy rozkład partnerski dla Was. Kiedy go zobaczycie, wtedy może on być dla Was. Ja Wam tylko przypominam, że te czytania nie będą dla wszystkich, będą dla jakiejś tam może określonej grupy osób, więc proszę, abyście wzięli tylko to, co Wam tutaj pasuje, a to, co Wam nie pasuje, po prostu zostawić dla innych. Zrobimy sobie to czytanie dla Was w takiej tutaj odsłonie. Po lewej stronie będą Wasze karty, tak? Po prawej stronie będą karty dla Waszego być może partnera, być może dopiero się z kimś spotykacie. No nie wiem, no tutaj może być ogrom sytuacji w Waszym życiu, bo to czytanie jest zarówno dla osób, które są już w jakichś związkach lub dopiero mają zamiar z kimś tutaj wejść w związek, a na środku rozłożymy sobie karty na tą relację. No dobrze, to sobie zacznijmy. Wasza postawa wobec drugiej osoby. Dziewiątka kielichów. Uczucia wobec drugiej osoby. Siódemka buław. Myśli, które mogą dotyczyć drugiej osoby, choć nie muszą. Tutaj bardziej to przesunę, żeby to wszystko nam tutaj grało, żeby wszystko było widać. I co wnosicie do relacji?
Słońce. Dobrze. Jaką postawę wobec Was prezentuje druga osoba? Dziewiątka buław. Uczucia wobec Was. Diabeł. Myśli mogą Was dotyczyć, nie muszą. Król buław. Oraz co ta osoba wnosi do Waszej relacji? Arcykapłanka. Dlaczego? Król mieczy. Na czym opiera się ta relacja? Ja pozwolę sobie te karty tutaj relacyjne na razie pozostawić zakryte. I najbliższa przyszłość tej relacji, powiedzmy do 3 miesięcy. Dobrze, mamy karty rozłożone. Dobrze, no i Wasza postawa wobec drugiej osoby pokazuje mi się w dziewiątce kielichów. No tutaj Wy byście przedstawiali się jako osoba, która chciałaby tej osobie drugiej no, przychylić nieba, tak? Ta dziewiątka kielichów to tutaj jest pokazana w tej karcie jako właśnie obfitość wszelkiego rodzaju. Tutaj aż się z tego wszystkiego wysypuje, wylewa. Więc może właśnie Wy jesteście w takiej postawie, że tutaj poznaliście kogoś, jesteście z kimś w związku i macie takie pragnienie, żeby tej osobie tutaj z Waszej strony nic nie brakowało, ani emocjonalnie tutaj, tak? Być może gdzieś, jeśli razem, nie wiem, mieszkacie lub gdzieś tam może planujecie, to chcielibyście, żeby z Waszej strony, drogie panny, ta osoba tutaj była zadowolona, tak? Czuła się dobrze w Waszym towarzystwie, aby ta obfitość tej relacji tutaj była, tak? Natomiast ta osoba pokazuje mi się, że wobec Was ma taką postawę lekko uciekającą, nie? Ta dziewiątka buław jakby tutaj może się w ogóle boi tej relacji i nie jest pewna. Mimo tego, co Wy tutaj macie dobrego do zaoferowania tej osobie, Tak jakby ona troszeczkę stroniła od tej relacji, stroniła przed tym, co wy jej tutaj proponujecie, co wy byście chcieli jej dać. No myślę, że troszeczkę takie, nie wiem, czy dojrzałe, czy przepraszam, czy niedojrzałe tutaj emocje mają jednak w tej sytuacji miejsce, bo na tej karcie tutaj pokazuje mi się ten chłopiec, nie? I ja to tak troszeczkę odbieram, że ta osoba jakby nie umiała Wam powiedzieć faktycznie, o co jej tutaj chodzi. Nie? W tej dziewiątce buław. Woli gdzieś się tam przed Wami tutaj ukrywać, tak? Chować te emocje, aniżeli powiedzieć, co tak naprawdę jej tam nie gra, nie? Ma jakieś może obiekcje. No i tak, no, uczucia wobec drugiej osoby. Wy mi się tutaj pokazujecie w tej siódemce buław. No, z jednej strony to jest taka karta, gdzie chcielibyście z tą osobą spędzać czas, chcielibyście tutaj z tą osobą coś zadziałać, natomiast macie jakieś wątpliwości, jednak gdzieś tam z tyłu głowy coś tutaj z waszej strony, jakbyście czuli, że coś tutaj nie gra tak, jak powinno, nie? Może tutaj się zdarzyły jakieś nieporozumienia. Czego dotyczą te nieporozumienia? No będziecie tylko wy wiedzieli. Natomiast jakieś tutaj, no patrzcie, oni wszyscy patrzą na tego jednego kotka, nie? Więc tak jakby coś tu w ogóle nie grało w tej sytuacji. Więc może i wy coś przeczuwacie, coś czujecie, gdzieś tam wasza intuicja zadziałała, że mimo, że byście chcieli z tą osobą tutaj coś zadziałać, być może w ogóle przeczuwacie, że w jakiejś tutaj waszej relacji następują jakieś kłopoty, ale nadal jesteście przy tej dziewiątce kielichów, jesteście no dobrze nastawieni, nie? Na tą relację. No ale dobrze, no tutaj uczucia wobec was, tej osoby, pokazuje mi się diabeł, nie? I ten diabeł tutaj może pokazywać, że ta osoba wobec was chciałaby tutaj jakiegoś romansu, bo to jest uczucie pasji, nie? Ten diabeł.
No takie, jakby to powiedzieć, żeby tutaj YouTube nie zablokował czegoś przez źle użyte sformułowanie. Taka pasja, seksualność. Być może ta osoba chciałaby tutaj od Was jakiegoś romansu, nie? No bo no, diabeł to jest też karta jakiejś manipulacji. Natomiast no, w tych uczuciach to są właśnie takie silne, silne uczucia przywiązania do kogoś, nie? Też. Więc może z jednej strony chciałaby tutaj, chciałaby od Was czegoś, ponieważ uważa, że tylko Wy możecie dać jej tutaj jakąś pasję w tych uczuciach, nie? Chciałaby Was może tutaj czymś do siebie przywiązać, nie? Jakąś może fizycznością. No i dobra, myśli, Wasze myśli, które tutaj dotyczą tej osoby. No i Wam się jakby trochę chyba wydaje, że ta osoba tutaj no, pokazuje się od takiej strony, od strony, tutaj jest ten magik, nie? Pokazuje się od tej strony takiej, powiedziałabym, dziwnej. Jakby jednak coś ukrywała, jakby gdzieś tam jednak coś zakulisowo robiła, nie? Bo to jest właśnie ten mag, pamiętajcie, no, on pokazuje jedno, a gdzieś tam z tyłu za plecami ma drugie. I wy tak chyba jakby troszeczkę przeczuwacie, że to właśnie nie jest jakaś dojrzała osoba, że tu wam jedno mówi, tak? Z innej strony się pokazuje, niż faktycznie coś tutaj robi innego w waszą stronę. No dobrze, a jak się pokazuje tutaj te myśli, które dotyczą was, tej osoby? No i tutaj pokazał mi się ten król buław. Ja myślę, że ta osoba tutaj O Was myśli jako o osobie stabilnej, z którą tutaj można by było wejść w jakieś partnerstwo. Jeśli już jesteście w takim partnerstwie, być może w jakimś związku, no to jakby tutaj pokazuje, że jesteście dla tej osoby raczej partnerem stałym, raczej tutaj z tą osobą, raczej z Wami tutaj tą stabilność jakąś ma i chciałaby taka osoba z Wami tutaj coś jednak budować. To też jest strzelec, baran lub lew. Mi się zawsze pokazuje w tym królu buław strzelec, więc może akurat macie taką osobę. No, niemniej jednak tutaj ta osoba Was widzi jako kogoś stabilnego. No i dobra, i co Wy wnosicie do relacji? Wnosicie słońce. No i tutaj są z Waszej strony naprawdę bardzo ciepłe uczucia. Bo słoneczko to jest właśnie taka dziecinna radość, zadowolenie. Wy to uczucie tutaj dajecie, nie? U Was, ja myślę, że tutaj u Was w tej kwestii relacyjności no nie ma nic, do czego można by się było przyczepić, bo no jakby to słońce mówi, że tutaj chcecie w tej relacji dać tej drugiej osobie spełnienie. Chcecie dać przy tej dziewiątce jakąś obfitość, no ale te myśli tutaj, to postrzeganie jakoś tej drugiej osoby, gdzieś tam może jakieś czerwone flagi się pojawiły w waszej głowie i to wam jakby tutaj no, zaczęło przeszkadzać coś, nie? Może gdzieś odkryliście w tej drugiej osobie jakąś taką wadę, może gdzieś jakieś kłamstwo zostało odkryte, że co innego ta osoba powiedziała wam, a co innego tutaj zadziałała inaczej. No niemniej jednak wy jednak do tej relacji wprowadzacie te piękne uczucia spełnienia. Natomiast ta osoba tutaj do tej relacji właśnie, no, pokazuje mi się ta arcykapłanka, nie? Pokazuje mi się tutaj jakby coś w tajemnicy. No i tak przy tym królu mieczy, no to pokazuje mi się tutaj, jeśli jesteście w ogóle wolni na tą chwilę, nie? I dopiero z kimś planujecie tutaj jakąś, że tak powiem, życiową przeprawę, no to być może ta osoba tutaj ukrywa przed wami to, że jest już jakąś taką osobą po rozwodzie, w jakimś związku, nie? Jeśli dla mężczyzn, jeśli jest to kobieta, no to może ukrywać, że tutaj ma jakiegoś swojego byłego męża, nie?
Mogą tutaj być jakieś tajemnice. Może się tutaj też okazać, że ta osoba w ogóle ukrywa przed wami tutaj w tajemnicy, że z kimś się może też spotykać, nie? Bo ten król mieczy oprócz takiej osoby rozwódki, rozwodnika, no to może też oznaczać bliźnięta, waga, wodnik, więc może ta osoba się z kimś takim spotyka i to przed wami ukrywa, że gdzieś tam jest ktoś jeszcze. No to nie musi być koniecznie jakiś partner, nie? No ale to też może być jakiś, powiedzmy, bliski przyjaciel i ta osoba wam tutaj, no osoba wam tutaj o tym przyjacielu w ogóle nie wspomina, jeśli chodzi o kobiety. No i dobra, no na czym opiera się ta relacja? Na chwileczkę, no bo dla związków jeszcze nie przeczytałam, że tutaj właśnie jeśli ta osoba tutaj ukrywa, jeśli jesteście z kimś w związku, to ta osoba tutaj ukrywa być może, że planuje jakieś działania w ukryciu, być może jakieś rozstanie, nie? Bo ten król mieczy też oznacza tutaj odcinanie czegoś. Więc może no tutaj niestety coś planuje takiego w waszym kierunku zadziałać, no niesympatycznego, nie? Takiego, co przysporzy wam jakichś tutaj kłopotów. Dobrze, no na czym opiera się ta relacja wasza? Na głupcu. No i to jest wieczny początek dla mnie, nie? Tutaj ciągle są być może jakieś powroty, ciągłe rozpoczynanie tego związku, tej relacji od nowa. Raz jest lub, no raz jest dobrze, raz jest źle, nie? Wiecznie jest takie, rozwodzimy się, wracamy, rozwodzimy się, wracamy, gdzieś ciągle jest właśnie w tej relacji nowy początek. No, ja bym powiedziała, że to nie jest raczej w tym układzie tutaj dobra karta, nie? Właśnie na czym opiera się ta relacja, na tym głupcu. No, mówię, to jest taki wieczny początek. No i przyszłość relacji. I wyszła mi tutaj siódemka mieczy. No i to jest karta tutaj kłopotów, zranienia, zdrady. No i właśnie, no, Może tutaj chodzić, tak jak wcześniej powiedziałam, przy tej kapłance i tym królu mieczy, że tutaj ktoś ukrywa jakiegoś może partnera, ukrywa, że chce się rozwieść, a wy się pokazujecie, że byście tej osobie nieba przychylili, tak? Dalibyście tą stabilność drugiej osobie, natomiast ta osoba tutaj pokazuje się w jakiejś zdradzie. Ciężka karta, ja w ogóle nie lubię tej siódemki mieczy, bo to jest takie niefajne uczucie, gdzie ktoś nas robi w balona, nie? My mamy dobre intencje, gdzieś tam wierzymy tej osobie, chcielibyśmy, żeby ta osoba również wobec nas była w porządku, a tutaj się okazuje, że no, dostajemy takiego strzała, nie? Po prostu my się tego w ogóle tutaj nie spodziewamy po tej osobie. Gdzieś tam ona robi tutaj takie pozory, nie? Ta osoba, że my się w ogóle nie spodziewamy, że coś tu może być nie tak. No i zwłaszcza przy tutaj ten król buław, że tutaj ta osoba myśli tutaj z jednej strony o jakiejś stabilizacji, nie? Może to w ogóle nie jest stabilizacja z wami, bo tutaj przy tej arcykapłance i tym królu mieczy pokazywałoby się, że te myśli tego króla buław, no one nie dotyczą was, nie? Być może, nie wiem, ta osoba widzi stabilizację z kimś innym, niekoniecznie z wami. No ale wy tutaj no, podejrzewacie coś, nie? W tym magiku i w tej siódemce buław. Wy tutaj podejrzewacie jakieś nieczyste intencje, nieczyste zagrania. Być może tutaj ta osoba w tym diable w ogóle ma jakieś nałogi i ona tutaj bezkrytycznie się tym nałogom poddaje. I dlatego tutaj jest jakaś zdrada. Ale jeszcze sobie wyciągniemy, więc uważajcie, no ja mam nadzieję w ogóle, że to nie jest tutaj dla Was, tylko w ogóle dla jakiejś jednej osoby na świecie.
Ja sobie tutaj wyciągnę jakąś radę. Też pamiętajcie, że jeśli macie dobre związki, nie? I naprawdę macie fajne, stabilne związki, gdzie jest to uczucie, to wszystko, czego tam potrzebujecie, w tym związku macie, to nie będzie rozkład dla Was, nie? Nie wyszukujcie tutaj jakichś zdrad na siłę swojego partnera, bo to dla drugiej osoby też może nie być miłe. Natomiast ja sobie wyciągnę w ogóle jakąś kartę radę, bo nie chciałabym tego tutaj rozkładu zostawiać w taki sposób. Jaką kartę radę dla panny, co w tej sytuacji zrobić? 10 pentakli, jako karta rada. Ja myślę, żeby tutaj zadbać o siebie, o swoje interesy przede wszystkim, o swoją stabilność. Nie? Bo ta dziesiątka pentakli, ona mi mówi tutaj o spełnionych swoich życzeniach, spełnionej rodzinie i tak dalej. Więc może, no cóż, no może powinniście tutaj przede wszystkim zadbać o to, żeby Wam nic nie brakowało, nie? Żeby wszystko tutaj u Was było na miejscu. Żebyście mieli to, co sobie tutaj zażyczycie. Tu jeszcze sobie w ogóle dołożę do tej dziesiątki, bo mi tak to strasznie nurtuje ten rozkład. No, zadbać o rodzinę. No i teraz tak, no, jeśli w ogóle z tą osobą tutaj macie jakąś rodzinę, nie? No to może trzeba coś tutaj, trzeba coś w ogóle tutaj odbudować. Może trzeba spędzić z tą osobą czasu, żeby do czegoś tutaj nie doszło, nie? Żeby tutaj do tego rozczarowania, do tej zdrady nie doszło. No, jeśli uważacie, że w ogóle jest jeszcze jakiś sens i póki coś tutaj się nie wydarzyło, no to może właśnie powinniście tutaj z tą osobą zadziałać, dogadać się, może spróbować tutaj przywrócić tą stabilność związkowi, nie? Bo przy tej czwórce buław to jest właśnie ten dom, ta rodzina i ta dziesiątka pentakli, to jest ta stabilność, że tu mamy już wszystko, nie? Jesteśmy w ogóle super, czujemy się bezpiecznie, nic nam tutaj nie brakuje.
No, zadbajcie, jeśli jest jeszcze szansa, pamiętajcie, żebyście zadbali tutaj o tą rodzinę. Może sobie wyciągnę jeszcze taką kartę, jak to zrobić, nie? Jak zadbać o tą rodzinę, żeby tutaj nie doszło do jakichś ekscesów. Paź pentakli. No, wykorzystać być może jakieś zasoby finansowe. Wykorzystać jakieś tutaj nadarzające się okazje, bo on tutaj, ten paź pentakli pokazany jest jakby w ruchu. Więc może mimo jakichś przeszkód, bo też te chmury tutaj są, tak, deszcz pada, on sobie w ogóle beztrosko tutaj idzie po tych kałużach z tymi kwiatami do kogoś. Więc może trzeba by było tutaj, mimo jakichś problemów, mimo jakichś takich niefajnych tutaj przeczuć sytuacji, po prostu wyjść do kogoś z jakąś inicjatywą. Nie? Być może jakiś tutaj powinniście wspólny wyjazd gdzieś tam się wybrać razem i no, należałoby tutaj coś zaproponować. Nie? Wykorzystać jakieś właśnie swoje zasoby, które macie, czy to finansowe, czy to właśnie tą swoją tutaj stabilność różnego rodzaju, no, emocjonalną również, nie? No, coś tu zaproponować. Pomyślcie nad tym, ale to są tutaj rady dla osób raczej w związku, nie? Bo jeśli dopiero macie tutaj kogoś na oku i takie rzeczy gdzieś Wam tutaj migają, nie? Że ta osoba nie jest do końca z Wami fair, to ja bym odpuściła. Natomiast może ja sobie wyciągnę tutaj kartę właśnie dla singli, którzy się z kimś spotykają dopiero i mają jakąś taką niefajną tutaj sytuację z tą osobą. Co zrobić dla singli? Trójka kielichów. No i w sumie właściwie też nam się pozytywnie tutaj ta rada pokazała, nie? Właśnie no, wybrać się z kimś na imprezę, spędzać wspólnie czas. Być może też w tej trójce kielichów, nie wiem, zapytać kogoś, jakiejś bliskiej osoby o zdanie. Bo może się okazać, że tutaj ktoś Wam jakieś inne spojrzenie w ogóle na to przedstawi. Nie? Jeśli z tą osobą, no to też może spróbujcie z tą osobą tutaj ten czas spędzić, nie? Może faktycznie jakąś tutaj imprezę, należałoby się z tą osobą na jakąś imprezę tutaj wybrać.
No, spójrzcie tak ze swojej perspektywy. Zobaczcie, co Wam tutaj przyświeca. Karty rady wyszły dobre, nie? Żeby jednak tutaj coś działać w tym kierunku, żeby tego tak nie zostawiać, nie? Nie porzucać. Mimo jakichś swoich obaw. Albo może po prostu przy tej trójce kielichów może to też być tutaj, no, inni tarociści mówią, że trójka kielichów to jest karta trójkąta, nie? Miłosnego. Natomiast tutaj jako rada raczej bym powiedziała, żeby no, albo w te trójkąty w ogóle nie wchodzić, a jeśli wiecie, że ta osoba gdzieś tam raczej nie ma nic wspólnego z tymi trójkątami, no to powiedziałabym, żeby tutaj zadziałać, nie? Żeby między wami jakieś miłe chwile tutaj się jednak pojawiły. Dobrze, serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że to czytanie nie było dla wszystkich, <laughs> no bo te karty były ciężkie, nie? Tak obiektywnie patrząc. I mam nadzieję, że wrócicie w przyszłym miesiącu na czytanie na czerwiec. Właściwie to już w tym, bo na pewno będę gdzieś tak w środku miesiąca, bliżej pełni robić te czytania. Zawsze robię jakieś czytania na następny miesiąc blisko pełni. No wtedy czuję po prostu, że gdzieś te karty pokazują mi taką obiektywną prawdę, nie? W inne dni po prostu tego tak nie czuję. Dobrze, ja Wam serdecznie dziękuję na tą chwilę i do następnego razu.